Witamy bardzo serdecznie na kanale PRESTIŻ ŚWIADOMOŚCI. I pretekstem do tej rozmowy naszej wspólnej jest ten okres świąteczno-noworoczny. I myślę, że to będzie bardzo ciekawe, gdy przybliżymy ten temat od tej strony informacyjno-energetycznej
Zacznijmy od samego początku, czyli od zaplecza informacyjnego. Skąd to się wywodzi i jakim sposobem zaistniało. Mówię tutaj o świętach tak zwanego Bożego Narodzenia, które są niczym innym jak kontynuacją kultu solarnego Słońca. Więc tutaj się nic nie zmieniło od tysięcy lat, jak często to omawiamy w innych nagraniach, że to jest kontynuacja tych samych ograniczeń, wierzeniowości i kultów.
i obrzędów.
I obrzędów z tym związanych, oczywiście. Czyli takie jak mieliśmy niedawno, czyli Boże Narodzenie, związanych z tymi rytuałami wszystkimi i obrządkami społeczno-kulturalnymi, które ograniczają społeczeństwo w danej kulturze i cywilizacji.
I ten obrzęd tej wieczerzy ma wiele elementów zaciągniętych od Słowian, i którzy obchodzili tak zwane szczodre gody i tam też były na przykład choinka, tylko że tamci ludzie mieli tą większy szacunek do przyrody i na przykład używali tylko gałązek, a, a my w tych czasach ścinamy całe drzewa i ładujemy sobie do domu, bo niby tak nakazuje tradycja.
Jest symboliką,
Czy, czy wieczerza, czy te dwanaście potraw i tak dalej, więc to są elementy zaczerpnięte z, z innych tak zwanych pogańskich rytuałów,
lecz zacznijmy to jak tylko wcześniej możemy. Przykładami, które są bardziej niż uderzające, czym jest całe w ogóle chrześcijaństwo, jak i te Boże Narodzenie, jest to kult solarny.
czyli kult słońca.
Kult słońca, oczywiście, bo tylko ono właśnie grudnia, czyli po Wigilii, zaczyna swoją wędrówkę na nieboskłonie.
I dlatego ta data jest nie bez znaczenia, także jest coś
Symboliczna, oczywiście, jest to związane z przesileniem zimowym i to oni czcili. Ten moment przełamania, bo dla nich głównym Bogiem było słońce, bo dzięki niemu mieli co jeść. I to w wielu kulturach i cywilizacjach miało miejsce. Od Egiptu, po Sumer, Babilon, czy tak zwane słowiańskie tutaj plemiona i związane z nim historie, to wszystko jest tak uderzające, że ciężko to zlekceważyć.
uderzające podobieństwo, że, że to było tak jakby kopiuj wklej. Ka- każda ta cywilizacja korzystała z tego, czciła właśnie to słońce.
Oczywiście.
Oczywiście, sama symbolika tak zwanego Jezusa to jest nic innego jak samo słońce, bo słońce jest otoczone dwunastoma znakami zodiaku, czyli umownie nazywanymi konstelacjami. Chrześcijaństwo jest to astrologiczno-literacka twórczość, w którą ludzie uwierzyli, a inaczej cały czas niestety trwa. To jest dalej kult słoneczny, kult solarny.
Ale wiesz, wierzyli. Tak, ale mówisz uwierzyli, ale jest to bardzo mocno wtłaczane, programowane. Całe nasze społeczeństwa są tak programowane.
Oczywiście to omawiamy wielokrotnie, że istota ludzka jest indoktrynowana od początku, bo zawiera nie dość, że genetyczne zaplecze informacyjne, no to jeszcze te informacyjno-energetyczne.
Mhm.
A to wszystko służy, aby ją zniewolić poprzez ogłupienie. I narzędziem do tego świetnym jest religia, czyli jak to się mówi, opium dla ludu. I zawsze to trwało.
Religia, bo już później ludzie w imię tradycji już sami to kultywują i przekazują na kolejne te młodsze pokolenia. Że nie trzeba ich pilnować i programować, bo już oni sami to robią.
Już porywa tak, już ich radosna twórczość i fantazja robi swoje. I wtedy dochodzą różne narzędzia, jak mówiliśmy na początku, choinki, obrzędy, rytuały. Już to żyje własnym życiem. I nikt nie wie, skąd to się wzięło.
Mm, no na przykład karp.
Tak.
To jest też fajna ciekawostka, że karp jest na wigilijnym stole taką właśnie tradycją, że ta ryba musi być. A skąd się ta tradycja wzięła? No z czasów P R L-u, gdy któryś tam jeden z ministrów wymyślił hasło karp na każdym wigilijnym stole. I ten slogan tak mocno się przyjął i ludzie to no, przekazują sobie i z roku na rok i później już z pokolenia na pokolenie i tak to się przyjęło i jest. A przecież kiedyś były inne ryby na wieczerzach czy stołach i tak dalej, ale ten slogan karp na każdym wigilijnym stole no bardzo ładnie się przyjął i, i jest do teraz. I nawet ludzie się nie, nie zastanawiają, dlaczego ma być karp na wigilijnym stole, bo ktoś tak wymyślił po prostu.
Ale wracając do tego kultu słonecznego, czyli personifikacji słońca jako istoty Jezusa. Jeszcze raz powtarzam, z mojego doświadczenia i pewności, ta istota nigdy nie była fizyczna i nie chodziła tu po tej tak zwanej ziemi. To jest wszystko interpretacja służąca do manipulacji. Jest wiele kultur i odniesień, które mają tożsamą, tożsamego przedstawiciela, tak zwanego Jezusa. Od Horusa po hinduskich bogów. Tutaj jest też taka ciekawostka odnośnie tego kultu słonecznego. Właśnie to, co oni obserwowali, to właśnie zachowanie tego słońca.
Większość tych starożytnych budowli, w tych cywilizacjach, po których już został tylko pył i ruiny, właśnie to obserwowały. Jedyną istotę, czyli to słońce, czyli wracając do Jezusa, który jest personifikacją słońca, jak jest to przykładem uderzającym w wielu kulturach i cywilizacjach. Do tego momentu naszej cywilizacji i kultury nic się nie zmieniło, więc tutaj warto wziąć to pod uwagę. Takiej istoty historycznie nigdy nie było. Nigdy nie chodziła po ziemi. Jest to tylko i wyłącznie manipulacja i personifikacja kultu solarnego, gdzie dowodów tego jest mnóstwo w historii.
Mhm. Bo jedyną, mhm. Jedyną istotą, która chodzi po wodzie, jest właśnie światło, słońce.
Oczywiście, albo przemienia wodę w wino, to właśnie na zasadzie ich obserwacji, że przy użyciu energii elektromagnetycznej, o której też wspominamy na innych nagraniach, jakie to jest ważne. Dla nich to było boskie, bo oni nie wiedzieli, czym jest słońce. Nawet w tej cywilizacji my nie wiemy, czym ono naprawdę jest. Ono powodowało, że zamienia wodę, na przykład jak w owocu, w cukry, fruktozę, czyli umożliwia powstawanie wina. Dla nich to było alchemiczne, magiczne, boskie. I stąd się wzięły różne interpretacje, mity, które wyewoluowały w przekonania religijne, które przez sprytnych kapłanów zostało wykorzystane, żeby im się żyło wygodnie kosztem tych, którzy byli mniej sprytni od nich.
W niewiedzy.
Oczywiście, to też o tym mówimy niejednokrotnie w tych nagraniach i to się dzieje po dziś dzień.
Mhm.
Cywilizacje przemijają, zostaje po nich tylko kupa kamieni i kurzu, a mechanizm jest dalej niestety sprawnie działający. Ale do tego właśnie doprowadza wierzeniowość i religijność, o której już niejednokrotnie mówiliśmy.
I tradycja. I tradycja, bo to jednak ludzie mają bardzo mocno w sobie zakorzenioną, zaprogramowaną tą tradycję i że musi być tak, a nie inaczej, a to jest taki bardzo mocny, skostniały schemat ograniczający istotę ludzką.
Oczywiście. Ja tu jeszcze odniosę się do samego Słońca. Jeżeli w tych wszystkich literackich opowieściach zamiast fizycznej istoty jakiegoś rzekomego Jezusa, mężczyzny, włożycie Słońce, zobaczycie, jaki to jest system zegarowo-astronomiczny. Jest tam uderzające rozpoznanie.
Mhm.
Ale to wymaga trochę zaangażowania, świadomości, inteligencji, a nie ślepej wiary i podążania właśnie za kapłanami i tradycją, którą oni wszystkim serwują, która powoduje zatrucie tej świadomości.
No myślę, że tutaj właśnie tą najważniejszą wskazówką jest data tych świąt, czyli jest albo to przesilenie zimowe, albo na tak zwaną Wielkanoc przesilenie wiosenne.
Tak, bo oni tutaj sprytnie zadziałali, bo tych, nazwijmy to, lokalnych czy kolonialnych w moim słowiu obrządków i tradycji, których nie mogą wykorzenić, to przejmują.
No właśnie, czyli od, Słow- od Sławian na przykład, Słowian, Sławian przejęli, czyli pogańskie rytuały wzięli i wkleili, zaszczepili w tak zwane religi- w chrześcijaństwo.
Bo na lokalnym terenie, kolonii.
Tak, tak.
Więc to jest to, o czym mówimy, przesilenie zimowe, czyli dwudziesty pierwszy grudzień i przesilenie wiosenne, tak? Czyli ten, wzięli te trzy dni, gdzie słońce jest w tak zwanym bezruchu na nieboskłonie.
Tak, w najniższym punkcie, czyli właśnie, że tak jakby um- zamarło, nie ma tego ruchu.
Tak.
I po trzech dniach zmartwychwstaje, czyli właśnie dwudziestego czwartego zaczyna się ten ruch z, z tego słońca.
Dosłownie. Tak, i oczywiście po trzech dniach, czyli tu żadnej aluzji i nie ma do astronomii, prawda? Znaczy tu jest taki sarkazm, żeby punkt uderzyć, jak został ten mechanizm tutaj zainicjowany. I wtedy jest to połączone już z lokalnymi wierzeniami, czyli symboliką płodności, czyli zajączki, jajeczka. Wszystko to, co było lokalnie, zostało wchłonięte, zaadoptowane i przeinaczone pod ten kult chrześcijański, który jest dalej kultem solarnym. Jeszcze wracając do tak zwanej śmierci Jezusa na krzyżu. No właśnie w tym momencie jest tak zwany krzyż południa, czyli układ gwiazd na nocnym niebie, który właśnie to symbolizuje i oni to sprytnie wykorzystali, wykorzystali, aby manipulować ludźmi. Wystarczy popatrzeć na niebo w nocy i wszystko staje się jasne. Nie trzeba czytać nie wiadomo czego i skąd, bo tam jest tylko manipulacja i fantazja literacka.
No to dobrze, Paweł, to jak to możemy podsumować, tą naszą rozmowę?
Możemy podsumować tym, że Boże Narodzenie to jest tylko religijny rytuał związany z kultem solarnym, nazywanym obecnie chrześcijaństwem i nic więcej.
Żaden Bóg się poza słońcem, jeżeli dalej ktoś w to wierzy, się nie narodził.
No ja bym tutaj jeszcze dodała, że ten kult słońca został przekształcony w kanibalistyczny obrzęd, bo jednak jest bardzo mocny nacisk na to, że jedzcie i pijcie ciało i krew, czyli kanibalizm.
Oczywiście, czy to jest na ołtarzu w kościele prowadzonym przez kapłana, czyli przez księdza, czy zabijacie karpia, który, tak jak mówiłaś, wziął się tylko z potrzeb ekonomicznych. I ludzie bronią tej tradycji, walczą w kolejkach, marzną w imię tak naprawdę głupoty. To jest przerażające i to właśnie o tym, i, to, i właśnie to dowodzi, jak istota ludzka z zaplecza informacyjnego, czyli tego wgranego oprogramowania, się zachowuje.
I to się zachowuje cyklicznie. Każdego roku jest to samo.
Oczywiście. I, i czy to jest aspekt religijny, czy społeczny, to udowadnia jedno, że działanie biologicznego robota jest na autopilocie z tego zaplecza informacyjno-energetycznego. Więc to udowadnia znowu, że istota ludzka z założenia jest technologią.
Biologiczną, łatwo programowalną, która służy do produkcji określonej energii, częstotliwości, którą łatwo można właśnie sterować, manipulować i co najważniejsze kontrolować.
Oczywiście. Więc skoro poruszyliśmy temat świąt Bożego Narodzenia,
Magii świąt, tej iluzji, tej otoczki, która jedni są szczęśliwi w tej iluzji, ale też wiele ludzi nie, bo to różnie bywa.
tak, tu jeszcze możemy nadmienić odnośnie pierwszego stycznia, czyli tak zwanego Nowego Roku. pierwszego stycznia ta data, ona jest symboliczna, ona nie ma większego czy mniejszego znaczenia, jest to data umowna.
Kolejny
Wedle mnie, mojego doświadczenia i badania tematu, bardziej byłaby ta data przesilenia zimowego, bo wtedy cykl z- zaczyna ruszać. Ale to jest związane z tym, co mówiłem odnośnie kultu solarnego, tak? Gdzie to w historii jest dowodów więcej niż trzeba, no ale kto o tym ma powiedzieć? Na pewno nie ksiądz na lekcji religii, bądź na mszy, ani rodzice, bo oni są tak samo zniewoleni tymi ograniczeniami, jak byli zniewoleni ich przodkowie.
Mszy.
Skoro już mamy zarys, czym było, jest niestety dalej Boże Narodzenie, to może w kolejnym nagraniu mówimy, gdzie my tak naprawdę jesteśmy.
Bo jest wiele teorii, założeń, historii, gdzie my tak naprawdę żyjemy. Mówimy o tej przestrzeni zwanej Ziemią.
Zwanej, tak, czy jest to wirująca kulka, czy jest to...
Czy to jest inna płaszczyzna? Tutaj też dodamy od siebie z naszego doświadczenia, co możemy tutaj powiedzieć, aby sytuacja, kim, gdzie i czym jesteśmy, była jaśniejsza, żeby ułatwiła tutaj doświadczenie w tej, w tej przestrzeni.
Mhm. Dobrze, myślę, że w tym momencie zakończymy, więc bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek i do zobaczenia.
Dbajcie o siebie, pozdrawiam.